Zgadzam się, że to jest wyzwanie w wielu miejscach, natomiast akurat na przykład przykład budowania elektrowni jądrowej w gminie Choczewo hmm. jest przykładem dobrym, bo tam cała infrastruktura była zaplanowana, to znaczy jest, jest zaplanowana, jest realizowana już w tej chwili. Hmm. Czy to droga w klasie drogi hmm. krajowej, która ma tam ma być wybudowana, już jest w trakcie budowy w tej chwili. Czy taki, nie wiem jak to się profesjonalnie nazywa, ale nazwijmy to taki port, który tam zaplanowany, tak, taki załadunkowy, żeby konstrukcję mhm.
Zaplanowany pirs jest, tak. Tak.
całe do tego reaktora wprowadzić. To też jest w trakcie chyba już realizacji też. Kwestia na przykład dróg kolejowych, tak, czyli tutaj torów też, to jest w tej chwili, w tej chwili jest to chyba studium korytarzowe, nie wiem jak to się profesjonalnie nazywa, ale w sensie różne warianty tych sieci analizowane i lada moment powinno być przekazane do właśnie realizacji. Czy kwestie oczywiście ogromnych sieci przesyłowych, bo tutaj pan profesor ma sto procent racji. Znaczy my sobie nie zdajemy sprawy, myślę, że nawet na Pomorzu wielu mieszkańców sobie nie zdaje sprawy,